Sylwester Laskus, Edward Małek, Henryk Rosłoniec, syn Jana, Maria Skorupska, Aleksander Sobiech, Krzysztof Szymański, Danuta Trzosińska, Marta Wądołkowska, Piotr Widłak i Stanisław Witkowski. Proszę Państwa, na wniosek przewodniczącego Zarządu Okręgu Mazowieckiego Związku Zawodowego Budowlani kapituła odznaki Zasłużony dla Budownictwa decyzją numer KW/08/2008 z dnia 19 sierpnia 2008 roku za szczególne zasługi dla budownictwa wyróżniła złotą odznaką Zasłużony dla Budownictwa następujące osoby: pani Danuta Bacińska, pan Sławomir Herman, pani Marianna Niwińska. Prosimy bardzo. Proszę Państwa, na wniosek przewodniczącego Zarządu Okręgu Mazowieckiego Związku Zawodowego Budowlani kapituła odznaki Zasłużony dla Budownictwa decyzją z dnia 19 sierpnia 2008 roku odznaczyła srebrną odznaką Zasłużony dla Budownictwa właśnie panią Elżbietę Mikulską i panią Hannę Stawikowską. Bardzo proszę. Za sumienną pracę oraz szczególne zasługi dla gospodarki komunalnej wyróżniła złotą odznaką Zasłużony dla Gospodarki Komunalnej panią Henrykę Świderską. Srebrną odznaką Zasłużony dla Gospodarki Komunalnej następujące osoby: pani Bogusława Jurkowska, pani Albina Łysiak, pani Lidia Michalik.
I brązową odznaką zasłużony dla gospodarki komunalnej następujące osoby. Pan Antoni Kasprzak, pan Bogdan Knypek, pan Robert Staros.
Gratuluję wszystkim wyróżnionym spółdzielcom i życzę Wam dalszych sukcesów w działalności zawodowej. Szanowni Państwo, 50 lat Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej to ważny rozdział w historii ruchu spółdzielczego. Historii wartej upamiętnienia, a jednocześnie przecież żywej i wciąż tworzonej. Życzę Państwu, by Wasza spółdzielnia nadal utrzymywała bardzo wysokie standardy obsługi lokatorów, by tak jak dotychczas była wzorem dla innych, nie tylko w skali regionu, ale także całego kraju. I co najważniejsze, by nadal dynamicznie prowadziła nowe inwestycje. Mam nadzieję, że będę miał okazję jeszcze wielokrotnie składać takie życzenia z kolejnych jubileuszy waszej pracy. Życzę 100 lat i więcej. Z wyrazami szacunku przewodniczący Związku Zawodowego Budowlani Zbigniew Janosa. Dyplom uznania Związku Zawodowego Budowlani z okazji 115-lecia Ruchu Zawodowego Budowlanych w Polsce dla koleżanki Alicji Zawi, przewodniczącej Organizacji Zakładowej Związku Zawodowego Budowlani w Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej w Otwocku.
Dziękujemy bardzo. Wiceprzewodniczący Zarządu Krajowego Związku Zawodowego Budowlani, pan Ireneusz Gościołko. W imieniu tych wszystkich osób, które otrzymały dzisiaj tutaj nagrody, powie kilka zdań pan Tadeusz Marton, pełnomocnik Zarządu Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dziękuję za dzisiaj otrzymane wyróżnienia i odznaczenia. Oświadczam, że przyjmujemy jako pozytywną ocenę pracy społecznych działaczy, pracowników i całej Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Jednocześnie jest to dla nas wszystkich, nie tylko grupy wyróżnionych, szczególne zobowiązanie do jeszcze bardziej wzmożonej pracy na rzecz mieszkańców i członków Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej, ale również na rzecz naszych lokalnych społeczności gminnych i powiatów. Dziękuję bardzo.
Chcielibyśmy oddać głos wszystkim tym, którzy przygotowali kilka ciepłych, miłych zdań na tę właśnie uroczystość jubileuszu 50-lecia Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Jako pierwszego proszę o zabranie głosu zastępcę prezesa Zarządu Krajowej Rady Spółdzielczej, pana Stanisława Śledziewskiego.
Chciałbym w imieniu kierownictwa Krajowej Rady Spółdzielczej, mam na myśli kolegi przewodniczącego Jerzego Jankowskiego, jak również prezesa zarządu Alfreda Domagalskiego, podziękować za zaproszenie na dzisiejszy jubileusz. Chciałbym z okazji 50 lat bycia i trwania tej spółdzielni, a jak wynikało z referatu, w różnych okresach czasu różnie było, grunt i najważniejsze, że spółdzielnia przetrwała, że dobrze się ma. Dlatego też i tym, którzy ją tworzyli i są na tej sali, jak również obecnym pracownikom, obecnym działaczom społecznym, mam tu na myśli Radę Nadzorczą, zarząd, złożyć najlepsze, najserdeczniejsze życzenia. Życzyć przede wszystkim dużo zdrowia, życzyć wszelkiej pomyślności. No i żeby na stulecie było was jak najwięcej, a na 60-lecie, żeby nikogo z Państwa nie zabrakło. Wszystkiego co najlepsze. Do życzeń chciałbym przekazać list, panie prezesie, jak również dwie księgi polskiej spółdzielczości.
A teraz proszę o zabranie głosu pana Szymona Rosiaka, wiceprezesa Związku Rewizyjnego Spółdzielni Mieszkaniowych. Proszę bardzo.
To gratuluję, a dziękuję przedstawicielom samorządu, że współpracują ze spółdzielnią i że swoją obecnością uświetnili tę uroczystość. Ja więcej nie będę mówił, kolego prezesie. Chcę się tego pozbyć, bo to jest kryształ, boję się, że upuszczę. Wszystkiego dobrego.
Bardzo proszę, pan Stanisław Kukuryka, były minister budownictwa i przemysłu materiałów budowlanych.
Szanowni Państwo, drogie koleżanki, drodzy koledzy spółdzielcy. Jako nestor polskiego mieszkalnictwa i budownictwa I jeden z tych, jak tu obecny kolega Dębek i z drugim kolegą, którzy tworzyli to spółdzielnię i dziś cieszę się, że są na sali. Związany jestem szczególnie uczuciami, ale to nie tylko uczucia chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć serdeczne gratulacje dla Was, dla przedstawicieli władz, które Wam ułatwiają pracę, jak słyszę, miło to słyszeć. I gratulacje dla tych, którzy pracowali, pracują, oby dalej Wam zdrowie dopisywało, oby to Otwock, Karczew i cały nasz kraj rozwijał się pomyślnie.